W dniach od 15 do 23 czerwca w bielawskich gastronomiach będą serwowane dania kuchni dolnośląskiej. Będzie również 15 czerwca festyn, rodzinny festyn, a 19 czerwca zamykamy ten tydzień kultury dolnośląskiej artystycznie koncertem dolnośląskim. Każde wydarzenie będzie na swój sposób wyjątkowe, ponieważ jeżeli chodzi o gastronomię, kucharze już w kwietniu odbyli trzy cykle warsztatowe z panią Kariną Fuglińską, która uczyła, pokazywała tradycyjne bardzo przepisy kuchni dolnośląskiej, zaczerpnięte jeszcze z początków XX wieku, na przełomu XIX-XX wieku, takiej typowej kuchni tutaj regionalnej. Nasi kucharze z Pałacu Bielawa, szefowie kuchni Pałacu Bielawa, Palastu i Sowiego Bistro, wybrali z tych trzech setów takich menu, wybrali konkretne dania, stworzyli własne sety menu i własną interpretację tych dań. To też nie będą tak bardzo oryginalne przedstawione dania, to będzie interpretacja tych dań, które były dawniej w tej kuchni, ponieważ wiadomo, ta kuchnia dawniej była dość uboga, prosta, nie była tak szeroko rozwinięta jak dzisiaj, więc możemy troszeczkę pofantazjować sobie wokół tych dań i je troszkę podkręcić, jak to mówią kucharze, dać takiego twista. Ale są na pewno ciekawe. Będą takie dania jak bardzo znane śląskie niebo, będzie zupa kminkowa, będzie pieczona maślanka, pampuchy z sosem jagodowym. To wszystko będzie pięknie rozpisane na plakatach, gdzie kto co serwuje. Chcemy ten tydzień dolnośląski rozpocząć festynem rodzinnym, na którym będzie poczęstunek dla przybyłych bielawian. Będą właśnie pampuchy, czyli takie drożdżowe ciasto na parze robione, pampuchy z sosem jagodowym na ciepło i będzie kiełbasa czosnkowa z bułką. To były takie tradycyjne przekąski, które kiedyś tutaj serwowano tak na szybko, jak ludzie chcieli coś przegryźć. Będą zawody różne z nagrodami, będzie toczenie rawki, będzie gra w Zośkę, będzie ubieranie stroju dolnośląskiego na czas. Wszystkie te konkurencje będą z nagrodami dla najlepszych, którzy osiągną najlepszy czas. Są to takie zabawy, które my byśmy powiedzieli dawne, podwórkowo-ludowe, które do dziś już za bardzo nie są znane. Może Zośka tylko się zachowała jako taka popularna, a toczenie rawki, ja się niedawno dowiedziałam, że mało kto już wie, co to znaczy i myślę, że będzie bardzo ciekawe dla młodego pokolenia odkryć tą zabawę, bo jest bardzo skomplikowana wbrew pozorom, bo to nie jest takie proste, prosto toczyć rawkę. Będą takie stoiska, gdzie niekonkurencyjne dla najmłodszych, jak różne kolorowanki właśnie, gdzie będą pokazane stroje ludowe, nie tylko dolnośląskie. Będzie taka zabawa, jak kiedyś dawniej dzieci się bawiły, że trzeba będzie osiołkowi przypiąć do pupy ogon, ale z zamkniętymi oczami. Są wszystko takie dawne, zapomniane gry, które chcielibyśmy, żeby powróciły albo żeby chociażby na ten tydzień w Bielawie powróciły.
Zakończy się to wszystko właśnie koncertem w teatrze Sztyry mile za Bielawą. Jest to standardowy koncert zespołu pieśni i tańca Polneziaki, który jest na stałe w repertuarze. Tym razem będzie również z tak zwanym, jak już to powiem, nawiązując do naszych kucharzy, twistem, ponieważ będzie wzbogacony o opowieści kobiety, która mieszkała tu dawniej na tych terenach. Oczywiście już nie na żywo tej kobiety, w rolę tej kobiety wcielę się ja. <laughs> I będzie to historia, która była spisana, jak tutaj ludzie dawniej żyli, to będzie przeplatane pieśniami dolnośląskimi, a w tych pieśniach będą występować poza tancerzami i wokalistami zespołu pieśni i tańca Polneziaki laureaci 27. przeglądu piosenki przedszkolnej Śpiewające Brzdące, bo w tym roku wyjątkowo Śpiewające Brzdące będą na ludowo i dzieci z przedszkoli będą miały za zadanie wybrać spośród pięciu przez nas wyznaczonych piosenek jedną, którą zaprezentują, i właśnie to będą pieśni dolnośląskie, które później laureaci zaśpiewają razem z Polneziakami na scenie. Oczywiście otrzymają za wszystko piękne nagrody, upominki, dyplomy. Tak byśmy chcieli odświętować ten Tydzień Kultury Dolnośląskiej. Mamy nadzieję, że wejdzie na stałe on jakby w grafik artystyczny, kalendarz taki festynowy w Bielawie. Organizatorem Bielawskich Dni Kultury Dolnośląskiej jest Stowarzyszenie Polneziaki Tradycja i Współczesność oraz Spółdzielcze Centrum Kultury Spółdzielni Mieszkaniowej w Bielawie. To wszystko jest robione w ramach projektu z dofinansowania z Urzędu z Gminy Bielawa. Serdecznie zapraszamy. Są to rzeczy wyjątkowe. Myślę, że powinniśmy zgłębiać tą kulturę tu dolnośląską, ponieważ no, dużo osób jest tu przyjezdnych. Mamy dość trudną historię tego regionu, a sięgnijmy właśnie po to, co było, zanim tu się zjechaliśmy z różnych części Polski, bo tu też byli Polacy, mieszkali, mieli swoją kulturę. Ona była dość bardzo zgermanizowana, ponieważ w większości byli tu Niemcy, ale jednak mieli swój język polski ze swoim dialektem osobliwym i mieli swoje dania kuchni dolnośląskiej i fajnie by byłoby do tego wrócić.